Wielki testing wiralowych pączków.
Z okazji zbliżającego się tłustego czwartku postanowiłam przetestować gdzieś podpatrzony przepis. Oj, ciekawa jestem, czy faktycznie te niby pączki z tego chleba tostowego będą dobre. No, zobaczymy. Nic nie tracę, a mogę zyskać. Dlatego chętnie podzielę się z Tobą tym przepisem. A wystarczy, że z chleba tostowego poodcinasz skórki. Ja te skórki oczywiście zostawię, wysuszę, później zmielę i będę miała bułkę tartą. Zero waste to zero waste, niczego nie marnujemy. Takie kromki zalej mlekiem, ja tutaj wszystko robię na oko. Porządnie wymieszaj, ciasto musi być takie dosyć zwarte, żebyś mogła z niego ukulać pączki, więc jeżeli będziesz miała potrzebę, no to dorzuć sobie chleba, ono musi być takie dosyć zwarte. Ja do środka tych pączków dodam jeszcze po kostce czekolady, żeby tak podrasować ten smak, także to dodam od siebie. No i Ci powiem, że jestem bardzo, bardzo, bardzo ciekawa, jak to wyjdzie. I najlepiej na wilgotną dłoń rozprowadź sobie ciasto, wrzuć do środka czekoladę, zwiń w kulkę. Jeśli będziesz miała wilgotne dłonie, to Ci się nawet to ciasto nie będzie kleiło do dłoni. I takie kuleczki ukulane wystarczy teraz wrzucić na bardzo mocno rozgrzany olej. Więc rozgrzewam olej i lecimy smażyć te pączki. I powiem Ci, że musiałam sobie trochę pomóc łopatką, bo miałam wrażenie, że one mi się same od dna nie podklejają. Więc pomogłam sobie tutaj taką szpatułką, podklejałam je od dna, usmażyłam na taki kolor, jaki my akurat lubimy i powiem Ci, że czekolada mi w ogóle ze środka nie wypłynęła. O, widzisz, tutaj jest nawet pokazane, jak muszę się trochę namęczyć, żeby te pączki od tego garczka poodklejać. Nie wiem, czy to wina garczka, czy to tak ma być, ale w rezultacie żaden pączek mi się nie rozwalił, czekolada mi nie wypłynęła. Fajnie mi się wszystko usmażyło. Stopień wysmażenia zależy od tego, jak Ty lubisz. Ja zrobiłam taki dosyć brązowy. I teraz na taki piękny talerz je powyciągam. Dodam, że bardzo dużo tłuszczu nie wypiły. Miałam wrażenie, że tego tłuszczu wypiły mniej niż te takie pączki robione na serku homogenizowanym.
Do tego cukier puder, bo cukru nie dodawaliśmy do środka, także tutaj cukru pudru nie będę żałować. Pachną bardzo fajnie, bardzo, bardzo fajnie pachną. Zobaczymy, jak wygląda w środku ta czekolada. I ja już widzę, że jest rewelacja, tylko to jest takie gorące, że mogłam poczekać, aż trochę mi przestygnie. Paluchy sobie poparzyłam, ale już się nie mogłam doczekać, żeby skosztować. I o dziwo, jestem w mega pozytywnym szoku, bo to naprawdę smakuje. Ja bym w życiu nie powiedziała, że takie pączki z chleba tostowego będą tak smakowite. Także polecam serdecznie, wypróbuj ten przepis i niekoniecznie na tłusty czwartek. Możesz zrobić na Dzień Zakochanych czy na niedzielę, a może faktycznie daj mi znać, z jakiej okazji Ty wykorzystasz ten przepis. Jestem ciekawa i to jest już tak efekt końcowy.